Za młodzi na sen, za starzy na grzech.
Dzisiaj wspólnie z Państwem obchodzimy jubileusz pięćdziesięcio, a nawet pięćdziesięciopięciolecia pożycia małżeńskiego. Jest to chwila szczególna w Waszym życiu, bo pięćdziesiąt, a nawet pięćdziesiąt pięć lat temu związaliście się węzłem małżeńskim. Przyrzekaliście sobie nawzajem dozgonną miłość, wiarę, szacunek i przyjaźń. W dniu dzisiejszym przede mną, kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w Gorzowie Wielkopolskim, zostały odnowione przysięgi małżeńskie złożone przed pięćdziesięciu, a nawet pięćdziesięciu pięciu laty. Szanowni Państwo, możecie sobie dać teraz buziaka.
Przed nami Państwo Władysława i Wiktor Niewiadomscy, razem od pięćdziesięciu lat. Recepta na taki długi związek.
Receptą jest, trzeba drugiego zrozumieć. Nie, nie można się zaplątać. Jeżeli są jakieś problemy, trzeba je natychmiast rozwiązywać, ponieważ w tym układzie, jeżeli się zaplączemy, no to wiadomo, że jest trudna sprawa <laughs> z gordyjskiego węzła wyjść.
A co jest najważniejsze w związku?
Yy, poszanowanie, yy, zaufanie, tak, zaufanie.
No właśnie, mówi Pan o wierności. pięćdziesiąt lat razem. To jest oznaka y, też takiej po prostu przyjaźni? Bo...
No tak, to jest wiadomo, że wierność, przyjaźń, miłość, no to i, <laughs> łączy się w całość.
A jest duma z tych pięćdziesięciu lat? Bo w dzisiejszych czasach małżeństwo okazuje się no, takim związkiem, który łatwo zerwać.
Tak.
Rozwodów jest mnóstwo. Państwo jesteście dowodem na to, że można być razem pięćdziesiąt lat, nawet pewnie dłużej, bo leci pięćdziesiąty pierwszy rok. Widzicie Państwo te dzisiejsze czasy? Bo...
Yy, wie pan co, w mojej rodzinie, u moich dzieci, no to córka już niedługo będzie miała dwadzieścia pięć lat po, po ślubie. Yy, następne, no systematycznie ciut mniej, bo mamy troje dzieci, mamy y, trzy wnuczki, pięć prawnuk, pięć wnuków, dwie prawnuczki, dwóch wnu-, prawnuków. Także mamy dosyć liczną rodzinę i wszyscy się trzymamy jakoś. To chyba idzie przykład z góry, to też jest dużo. Moi rodzice przeżyli swoje lata, teściowie się nie rozchodzili, my też nie. No właściwie to kontynuacja rodzinna.
A gdybyście dzisiaj mogli dać radę komuś, kto zamierza właśnie wziąć ślub, jaka by to była rada?
Jaka rada? No to nie jest takie proste, ale zrozumienie drugiego. To jest przede wszystkim. Tak jak mówiłam, nie zaplątać się.
Cierpliwość też?
Też tak.
Bo to nie ma tak, że, że jest wszystko idealnie. To przecież wiadomo, że są problemy i zdrowotne, i, i, i nerwówki, i braki finansowe. Przecież to są różne problemy, ale y, no, trzeba to między sobą rozwiązywać.